Jesteśmy na Ibis Music, dzisiaj Oly na scenie, zaraz Linia Nocna. Powiedz, czy znasz tych młodych artystów i czy śledzisz ich poczynania?
Linię Nocną jak najbardziej znam. Oly poznam dopiero dziś, więc jestem mega ciekawy tej artystki. Linia Nocna, genialny, genialny team, genialny skład. Bardzo ich polecam i bardzo ich podziwiam. To jest świetna muzyka. Fajnie, że Ibis Music pomaga młodym artystom promować się, pokazywać swoją twórczość. To jest w obecnym świecie, w obecnym czasie bardzo dla nas ważne, ponieważ takie każde wsparcie z różnych stron jest dla nas ważne i dziękuję za tą akcję Ibis Music, jak tutaj mamy ją napisaną, bo jest naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo fajna i mam nadzieję, że niedługo mnie będzie można usłyszeć na tej scenie.
Powiedz, z jakimi trudnościami debiutujący muzycy i wokaliści mają do czynienia z dzisiejszym rynkiem muzycznym w Polsce?
Jakby ciągle rozmawianie o tym hejcie nie będzie go zabijało. Wiadomo, że zaczynajmy od siebie. Jeśli będziemy serdeczni dla innych, będziemy chcieli być pomocni, tak jak na przykład jestem ja. Ja bardzo, bardzo lubię wspierać młodych ludzi, którzy śpiewają. Pytania o porady, co chcemy, żeby było lepiej, zaczynajmy jeszcze raz powtórzę od siebie. Jeśli będziemy sobie dobrze życzyć i innym dobrze życzyć, to będzie dobrze. Wiadomo, ci starsi niech nas trochę wspierają bardziej, bo w świecie, w którym jest praktycznie większość w internecie, ciężko, ciężko jest się wydrapać o to swoje i tą swoją publiczność, ale pamiętajcie, nie poddajemy się, ciśniemy o swoje. Musimy pamiętać, że nawet 5 fanów i 5 słuchaczy muzyki to już jest ktoś, a z tych 5 zrobi się kolejne 155, więc nie można się poddawać i trzeba wierzyć w to, co się tak naprawdę robi.